Modlitwa pełna wiary i cudów do świętego Antoniego, świętego zapalającego światła nadziei, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Ty, święty Antoni, któryś w objęciach Bożej chwały znalazł wieczny pokój, a Twoje serce bije w rytmie niegasnącej miłości Boga. Spójrz dziś z wysokości niebios na to ziemskie wołanie, przeszyte pragnieniem, pełne łez, ufności i niegasnącej nadziei. Przychodzę do Ciebie nie jako doskonały, ale jako dziecko błądzące w ciemnościach, szukające światła, które tylko niebo może zapalić. Ziemia drży pod moimi stopami, serce krwawi, lecz nie odwracam wzroku, bo wiem, że tam, gdzie Ty, święty cudotwórco, wstawiasz się za potrzebującymi, tam mrok ustępuje miejsca świtowi, a rozpacz przeobraża się w świętą radość. O Ty, którego Bóg wybrał, by zguby przywracać, by pamięć odnawiać i błogosławieństwa zsyłać. Oto stoję przed Tobą i pokornie błagam. Wylej strumień niebieskiej łaski na moje życie, na moje pragnienia, na każdy zakamarek serca, który pragnie odrodzenia. Niech Twoje błogosławione dłonie dotkną tego, co chore, niepewne i złamane. I niech zstąpi na mnie cud, który zapali wszystko od nowa. W każdej mojej potrzebie, duchowej, cielesnej, emocjonalnej czy materialnej, Ty jesteś odpowiedzią, Ty jesteś opiekunem, Ty jesteś tym, który zna ścieżki, jakich ja nie widzę. Święty Antoni, Ty, który byłeś światłem wśród ciemności świata, zapal dziś ogień wiary w moim wnętrzu. Niech płonie, niech nie gaśnie, niech przemienia. Bo wiem, że modlitwa, która płynie z serca, nie jest daremna. Wiem, że ten, kto woła do nieba, nie zostaje bez echa. Dlatego dziś, z ufnością większą niż kiedykolwiek, powierzam Ci mój los, moją przyszłość, moje niepokoje. Daj mi odwagę stawić czoła każdemu dniowi, jak wojownik światła, jak świadek miłosierdzia Bożego. Daj mi łaskę oczekiwania, nie w zwątpieniu, ale w wierze, że cud jest już w drodze. Święty Antoni, Ty, który podnosisz duszę z popiołów porażki, wzmacniasz wiarę w tych, co są na krawędzi i otwierasz drzwi tym, którym zamknięto nadzieję. Wejrzyj na mnie dziś i działaj w mocy Ducha Świętego. Przeobraź moje lęki w odwagę, a moje błagania w świadectwa Bożego działania. Niech moje życie stanie się żywym dowodem, że modlitwa do Ciebie, pełna żaru i pokory, potrafi poruszyć niebo. Jeśli szukasz światła, znajdziesz je tutaj. Jeśli potrzebujesz cudu, rozpocznij modlitwę z sercem otwartym jak niebo o poranku.
Jeśli czujesz się zagubiony, jesteś bliżej Boga, niż myślisz. Ten film, ta modlitwa, ten moment to nie przypadek. To zaproszenie do nowego początku, do przemiany, do cudownej interwencji nieba w Twoim życiu. Z głębi duszy wołam: Święty Antoni, niech moje słabości staną się miejscem Twojego działania. Niech Twoja obecność będzie dla mnie kotwicą w burzy, drogowskazem w ciemnościach i balsamem na wszystkie rany. Obiecuję czcić Twoje imię, nieść Twoje światło wszędzie tam, gdzie króluje zwątpienie. Niech inni poznają Twoją moc przez cuda, które uczynisz w moim życiu. Będę mówić o Tobie, świadczyć, dzielić się tą modlitwą, by inni mogli też doświadczyć, jak wielki i bliski jest Bóg przez Twoje wstawiennictwo. Niech każde słowo, które wypowiadam, będzie pieśnią wdzięczności. Niech każdy oddech przypomina, że żyję dzięki miłosierdziu, a każdy dzień to szansa na nowe błogosławieństwo. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana, Zbawiciela, Przyjaciela duszy. Amen. O święty Antoni, przyjacielu dusz zagubionych, opiekunie spraw beznadziejnych, którego głos rozbrzmiewa echem w niebiosach i którego dotyk wypełniony jest ogniem miłości Bożej. Oto dziś, w tej świętej godzinie, moje serce, wypełnione tęsknotą, drży przed Tobą niczym liść pod muchem wiatru. Niech moje słowa będą wonią modlitwy, niech wstępują ku niebu jak kadzidło nadziei, bo wiem, że gdzie Ty się modlisz, tam cuda dzieją się naprawdę. Pragnę, by od tej chwili, wraz z wszystkimi duszami spragnionymi prawdy i światła, rozpoczęła się we mnie przemiana, święta i głęboka. Pragnę wzrastać, rozwijać się i błogosławieństwami tkać moje życie jak świętą tkaninę, w której każde włókno nosi znamię łaski. Chcę odnajdywać szczęście nieprzemijające, spełnienie, które nie znika o poranku, i godność, którą tylko niebo potrafi przywrócić duszy zranionej przez ziemskie burze. Do Ciebie, święty cudotwórco, zanoszę moją niemą modlitwę, wołając w ciszy, która bardziej boli niż krzyk. Daj mi wskazówki, o święty, daj mi pocieszenie. Prowadź mnie przez doliny ciemności, przez noce niepewności, przez pustynię wątpliwości. W Twojej obecności moje serce odzyskuje oddech, a duch, który słabł, znów wznosi się na skrzydłach wiary.
Powierzam Ci moje lęki, jak matka powierza dziecko Bogu. Powierzam Ci moje troski, jak rybak powierza morzu swoją sieć z nadzieją na połów. Wierzę, że Ty mnie słyszysz, że Twoje współczujące serce nie zna zamknięcia. Niech Twoje boskie światło rozjaśni mój umysł, abym poznał drogę, którą mam iść, by spełnić Boży zamiar, który drzemie we mnie od stworzenia świata. Weź w swoje święte ręce moje nadzieje i marzenia, zasiej je w ogrodzie niebios, niech wzrosną pod Twoją opieką, niech rozkwitną wtedy, gdy czas będzie pełny. Dotknij mojego serca i ulecz je, zranione, zmęczone, a jednak wciąż bijące. Obdarz mnie pokojem, nie tym, który daje świat, lecz tym, który tylko Bóg w sercu ludzkim potrafi zrodzić. Pomóż mi, o święty, rozpoznawać święte znaki, te drobne cuda, które Bóg codziennie zostawia na mojej drodze jak ślady światła. Naucz mnie pokory, bym umiał je dostrzec. Naucz mnie wdzięczności, bym umiał je przyjąć. Naucz mnie odwagi, bym umiał za nimi podążać. O, niech Twoje błogosławieństwo stanie się siłą, która mnie unosi, gdy kolana się uginają, a serce zaczyna wątpić. Niech Twoja obecność usuwa każdy głaz z mojej ścieżki. Niech każde nie świata zamieni się w Boże tak pod Twoją opieką. Gdy mrok mnie ogarnia, przypominaj mi o cudach, które uczyniłeś, o sercach uzdrowionych, o duszach odnalezionych, o łzach zamienionych w pieśni radości. Święty Antoni, Ty, który jesteś niczym płomień wśród lodu życia, rozpal we mnie ogień wiary. Niech płonie i rozświetla każdy cień mojej duszy. Nie pozwól mi zboczyć z drogi, choćby świat kusił tysiącem rozproszeń. Bądź moim przewodnikiem, moim schronieniem, moim światłem. Dzięki Twojemu wstawiennictwu niech życie moje przemieni się w świątynię wdzięczności, w pieśń miłości, w opowieść pełną Bożej chwały. Gdy staję twarzą w twarz z bólem, zmaganiem i niewiedzą, pomóż mi rozwijać ducha hojności i współczucia, abym nie tylko prosił, ale i dawał. Abym nie tylko błagał, ale i kochał. Abym żył jak prawdziwy uczeń Chrystusa, którego Ty, święty Antoni, naśladowałeś do ostatniego tchnienia. Za cuda, które już były, dziękuję. Za cuda, które dopiero nadejdą, chwalę Twe imię. Niech każdy dzień przybliża mnie do spełnienia tego, co święte, piękne i wieczne. A gdy nadejdzie czas, czas objawienia łaski, czas spełnienia modlitwy, uczynię moje życie świadectwem, dzieląc się tą modlitwą z każdym, kto jeszcze nie odnalazł światła.
Wierzę, że z Tobą, święty Antoni, niczego mi nie zabraknie. Wierzę, że każda łza zostanie osuszona, każda rana zaleczona, każde marzenie przemienione w błogosławieństwo. W Twojej obecności jesteśmy nie tylko zwycięzcami, jesteśmy żywym dowodem na to, że Bóg działa przez swoich świętych. Niech ta modlitwa stanie się początkiem nowej historii. Niech Twoja opieka nigdy mnie nie opuści. I niech każdy, kto usłyszy te słowa, poczuje drżenie serca, bo to znak, że cud już nadchodzi. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Modlitwa o światło nadziei i cudowne przewodnictwo świętego Antoniego. O Panie Wszechświata, który jesteś początkiem i końcem wszelkiego stworzenia, z pokorą i drżeniem serca staję przed Tobą w tej chwili ciszy i pragnienia. Niech moje słowa, choć niewystarczające wobec Twojej chwały, dotkną niebios i rozbrzmiewają jak pieśń wdzięczności w świątyni wieczności. Święty Antoni, ukochany orędowniku, lampa miłosierdzia w ciemnościach ludzkiego cierpienia. Ty, który z czułością słuchałeś szeptów serc zagubionych, Ty, którego dłonie niosły cuda tam, gdzie gasła nadzieja. Oto przychodzę do Ciebie z duszą otwartą, pragnącą przemiany, prosząc o Twoje wstawiennictwo przed tronem Najwyższego. Zwracam się do Ciebie, o Ty, który znałeś ból ludzkiej troski i radość Bożych objawień. Spojrzyj na moje serce, poranione i spragnione. Niech Twoje światło, jaśniejsze niż poranne zorze, oświetli mą drogę i prowadzi mnie przez doliny zwątpienia ku wzgórzom spełnienia. Wśród burz życia, gdy fale lęku chcą zatopić mój pokój, bądź moją kotwicą. Gdy ciemność nocy spowija moje myśli, zapal gwiazdę nadziei, która poprowadzi mnie jak betlejemska światłość prowadziła mędrców do źródła życia, do Chrystusa. Oddaję Ci wszystko, co we mnie kruche i słabe, moje lęki, które więżą mnie jak łańcuchy, moje pragnienia, które wołają o spełnienie, moje marzenia, które jeszcze śpią w cieniu niespełnienia. Ty, który znajdowałeś rzeczy zaginione, odnajdź także mnie, gdy gubię się w chaosie świata. Niech Twoje wstawiennictwo będzie jak rosa poranna na wyschniętej glebie mojej duszy. Niech spłynie na mnie pokój, ten, którego świat nie zna, a który pochodzi tylko od Boga. Niech każde moje westchnienie stanie się modlitwą, a każdy dzień świadectwem Twojej cudownej obecności.
O święty Antoni, powierzam Ci każdy krok mojej ścieżki. Jeśli napotkam przeszkody, niech staną się mostami. Jeśli napotkam trudności, niech staną się lekcjami. Jeśli napotkam samotność, niech stanie się przestrzenią spotkania z Bogiem. Naucz mnie widzieć cuda nie tylko w wielkich znakach, lecz i w prostych chwilach codzienności. Niech moje serce bije w rytmie wdzięczności, nawet gdy niebo zasłaniają chmury. Niech moje usta sławią Pana, nawet gdy cisza staje się ciężka. A moje dłonie niech błogosławią, nawet gdy same proszę o błogosławieństwo. Z Tobą, święty Antoni, nie boję się jutra. Z Tobą wierzę, że niemożliwe stanie się możliwym. Z Tobą idę naprzód, ufając, że każda łza, którą złożyłem w modlitwie, zostanie przemieniona w perłę łaski. Dziękuję Ci za cuda, które już się wydarzyły i za te, które wciąż czekają na swój czas. Niech Twoje imię rozbrzmiewa w domach tych, którzy Cię wzywają. Niech ci, którzy dziś tracą nadzieję, znajdą ją w Twoim spojrzeniu. A każdy, kto modli się tymi słowami, niech doświadczy mocy nieba i objęć nieskończonego miłosierdzia. W imię Ojca, który nas stworzył, Syna, który nas odkupił i Ducha Świętego, który nas oświeca, oddaję się Tobie, święty Antoni. Przemień moje życie w świadectwo Twojej miłości, a każda dusza, która usłyszy te słowa, niech zapragnie więcej, więcej modlitwy, więcej obecności, więcej wiary. Jeśli to wezwanie poruszyło Twoje serce, nie odchodź w milczeniu. Zostań z nami, stań się częścią wspólnoty, która wierzy w cuda i żyje nadzieją. Polub, udostępnij, zasubskrybuj. Niech ten kanał stanie się z ogniskiem światła dla tych, którzy błądzą, bo każde serce zasługuje na cud. I ten cud właśnie się zaczyna. Amen. O święty Antoni, wybrany przez Boga jako nosiciel cudów i świadek Jego miłosierdzia, dziś moje serce przychodzi do Ciebie w ciszy i w pragnieniu, nie niosąc niczego prócz łez, ufności i nieugaszonej nadziei. W tym świecie pełnym hałasu, zgiełku i niepokoju, Ty jesteś dla mnie jak promień porannego światła, które przecina ciemność nocy, przynosząc pocieszenie i siłę do nowego dnia. Patrzę na Ciebie oczami wiary, a moje serce drży w obliczu Twojej świętości. Znam opowieści o Twojej dobroci, słyszałem szepty cudów, które wydarzały się tam, gdzie człowiek już przestał wierzyć. Dziś i ja przychodzę w tej świętej godzinie, szepcząc Ci moje prośby, jak dziecko, które tuli się do ojcowskiego ramienia, wiedząc, że zostanie wysłuchane.
Niech każda litera tej modlitwy stanie się płatkiem duchowego kwiatu, który złożę u Twoich stóp. Niech moje słowa będą jak kadzidło unoszące się do nieba, wznosząc się przez Twą świętość ku Bożemu tronowi. Panie mój, nie jestem doskonały, a moje dni często przepełnia zwątpienie i słabość. Ale Ty, święty Antoni, który rozumiesz naturę człowieka, wiesz, jak kruche są nasze dusze i jak bardzo potrzebujemy przewodnictwa. Dlatego błagam, bądź moją tarczą, moją drogą, moim światłem, moim spokojem. Gdy moje oczy nie widzą już wyjścia, niech Twoje ręce otworzą przede mną bramy łaski. Gdy moje usta milkną w rozpaczy, niech Twoje słowo napełni mnie otuchą. Gdy serce moje nie potrafi już kochać, naucz mnie kochać tak jak Ty, głęboko, bezwarunkowo, z wiarą. W Tobie szukam nie tylko odpowiedzi, ale i sensu. W Tobie, święty Antoni, widzę odbicie miłosierdzia samego Boga. Twoje życie było echem Jego obecności, Twoje czyny głosem Jego współczucia, Twoja modlitwa żywym płomieniem, który nie zgasł po Twojej śmierci, lecz trwa i płonie w duszach tych, którzy Cię wzywają. Ty, który niosłeś chleb głodnym, pociechę strapionym, wiarę zagubionym, przynieś i mnie to, czego naprawdę potrzebuję. Niech moje życie stanie się modlitwą, a moje codzienne kroki świadectwem Bożej miłości. Nie proszę o bogactwa ani chwałę, lecz o pokój serca, który pochodzi z bliskości z Bogiem. Nie proszę o łatwą drogę, lecz o siłę, by iść nawet wtedy, gdy ścieżka staje się stroma. Nie proszę o znak z nieba, lecz o wrażliwość, by widzieć Boga w prostocie dnia codziennego.